Siemaneczko ludziska, z tej strony Patolo. W tym odcinku pokażę wam, jak anulować subskrypcję ekipy Fortnite, ale jeszcze przed tym zachęcam was do wsparcia mnie w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Z góry dzięki. Ekipa Fortnite to szczytowa oferta subskrypcji, która pozwoli ci zgarnąć najlepsze kąski z Fortnite. Na zawsze. Dołącz już teraz, a otrzymasz comiesięczną ekipakę, czyli pakiet z nowym strojem, kilofem i plecakiem. Co miesiąc 1000 V-Bucksów oraz karnet bojowy na obecny sezon. Wszystkie te elementy kupisz za jedyne 47 zł i 99 groszy miesięcznie. Pamiętajcie, że ekipy Fortnite nie zakupicie poprzez Paysafe Card. Okej, ale teraz pytanie, jak anulować subskrypcję i co się stanie, jeśli zrezygnujemy z ekipy Fortnite? Anulowanie jest banalnie proste, wystarczy, że wejdziemy do menu głównego poprzez naciśnięcie Escape. Szukamy zakładki Ekipa Fortnite, klikamy, następnie schodzimy na dół i klikamy informację o anulowaniu i klikamy opuść ekipę Fortnite. Oczywiście członkostwo potrwa do końca aktualnego okresu rozliczeniowego, który będziemy mieli podany w grze. Zachowasz wszystkie zdobyte już karnety bojowe, widelce oraz ekipaki, czyli nasze skinki nie zostaną utracone. Klikamy opuść ekipę Fortnite i tyle. Subskrypcja została anulowana. Gra nie pobierze nam żadnych pieniędzy w następnym okresie rozliczeniowym. Jeśli wam pomogłem, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki oraz subika. Trzymajcie się, cześć!